Witajcie. Dzisiaj mam dla Was opowieść koronawirusową. No, sytuacja, jak było do przewidzenia, przyspieszyła. Ja nie myślałam, że przyspieszy tak bardzo, jeśli chodzi o współczynnik R w Polsce, który no, osiągnęliśmy po prostu szczyty um, replikacji wirusa, czyli podwajania, podwajania liczby zakażonych. Osiągnęliśmy zasadniczo y, europejską czołówkę, jeśli chodzi o poziom y, dodatnich testów wśród testów wykonanych. Testujemy już wyłącznie osoby objawowe, chyba wszyscy mają tego świadomość. Albo bardzo, bardzo niewiele ludzi z kontaktu, bo wydolność systemu jest taka, jaka jest. I mamy właściwie najwyższą w tej chwili śmiertelność, jeśli chodzi o milion mieszkańców wśród krajów Unii Europejskiej. No i po prostu musimy z tym żyć. Musimy z tym żyć, że nie ogarnęliśmy tego tematu, myślę, jako społeczeństwo bardzo poważnie. Ponieważ jaka by nie była władza, i to jest moje ostatnie zdanie na ten temat, yy, upomina i doradza, jak to ładnie swego czasu ujął Brzechwa w, w wierszyku o dwóch plotkarkach Gadalińskiej i Madalińskiej. Natomiast to ludzie mają nosić maseczki, myć ręce i zachowywać się tak, jakby byli w stanie innych ludzi szanować, a nie tak, jakby nie byli w stanie tego robić. Czyli nie byli zdolni do elementarnego szacunku. Dzisiaj będziemy rozmawiać o przeciwciałach po COVID. Ten króciutki wstęp był potrzebny do tego, żeby zrozumieć, że tak zwana serokonwersja, czyli sytuacja, w której nie mieliśmy kontaktu z jakimś drobnoustrojem wcześniej, potem mamy z nim kontakt i w naszym układzie odporności dochodzi do pewnego przeobrażenia, którego podstawy sobie opowiadaliśmy już znacznie wcześniej w odcinkach dotyczących jak powstają przeciwciała, limfocyty B i tak dalej. Także na naukowo na kanale YouTube możecie te odcinki łatwo odszukać w okolicach odcinka pięćdziesiątego, potem w okolicach odcinka setnego. My już wielokrotnie o tym rozmawialiśmy, jak to się dzieje, że, że człowiek zaczyna rozpoznawać drobnoustroje, a potem jak się spotyka z tym samym drobnoustrojem po raz drugi, to najczęściej jest w stanie znacznie skuteczniej odpowiedzieć, aczkolwiek są drobnoustroje takie jak denga, o której już, o tym wirusie też już rozmawialiśmy, gdzie ta sytuacja jest taka, że drugie przechorowanie choroby jest cięższe niż pierwsze. Będziemy rozmawiać ponownie o przeciwciałach po COVID, ponieważ narosło tutaj bardzo wiele um, um, Znaczy, miało miejsce, nie narosło, miało miejsce bardzo wiele sytuacji, w których pewne bardzo szczątkowe dane, zrobiliśmy trzydziestu pacjentów, zrobiliśmy piętnastu pacjentów, zrobiliśmy y, nie tak jak trzeba badania przesiewowe w populacji, bo żeśmy zarekrutowali do nich ludzi na Facebooku i tak dalej. One już miały miejsce i nawet opowiadaliśmy sobie o tym, że tak naprawdę nie, wie, nie wiadomo, nie wiadomo. Publikacja, której dzisiaj chcę Wam powiedzieć, rzuca pewne światło solidne, natomiast poza tym nie wiadomo. Po pierwsze, czy w wyniku przechorowania COVID pojawiają się przeciwciała, i które zostają z nami na dłużej, aczkolwiek to nie jest warunkiem pamięci immunologicznej. Ja tłumaczyłam, że pamięć immunologiczna zależy od powstania pewnego typu komórek pamięci immunologicznej, a poziom przeciwciał sobie potem może spaść, bo jakbyśmy po każdym kontakcie z drobnoustrojem chorobotwórczym mieli poziom, wysoki poziom przeciwciał na wieczność, to nie byłoby to bardzo mądre, bo w końcu byśmy nie na ten układ odporności byłby zbyt pobudzony i w końcu by nam naprawdę zaczął szkodzić. Więc e, po pierwsze, czy przeciwciała w ogóle powstają? Po drugie, czy te przeciwciała mają znaczenie neutralizujące, czyli czy one są w stanie w jakikolwiek sposób temu wirusowi zaszkodzić, jak już powstaną. I po trzecie, jak długo te przeciwciała się w organizmie utrzymają w sposób skuteczny, na wysokim poziomie ochronnym, czyli na przykład niedopuszczającym do ponownego zakażenia, bo to mniej więcej o to chodzi. Dlaczego te wszystkie trzy pytania są ważne? No z, z przyczyn oczywistych, bo od tego też zależy jakieś tam myślenie o szczepionce i jak ją zrobić, żeby była skuteczna. O tym będzie w następnym odcinku koronawirusowym, który dla Was planuję, także jak to mówi młodzież, stay tuned, będzie o wszystkim nowym, co się dzieje w okolicach szczepionki. Ale tutaj jakby najistotniejsze, poza tym, że szczepionka czy nie szczepionka jest kwestia ponownego zakażenia, jest kwestia, czy ta surowica ozdrowieńców to w ogóle coś w sobie ma. A jeśli tak, to co? I ile tego jest? I czy to jest bardzo indywidualne, czy to jest bardzo mm, nieindywidualne. Kochani, zwłaszcza, że nie każdy ozdrowieniec się nadaje, bo kobiety, które rodziły się nie nadają i tak dalej, i tak dalej, więc mamy sytuację trudną i tej surowicy będzie brakowało. Pomijając już, że w badaniach, o których Wam opowiadałam, czyli Solidarity W H O, ta surowica nie wykazała skuteczności lepszej niż placebo. Przypominam jednak, że ona była stosowana u pacjentów wysokoobjawowych. Jest pytanie, czy to jest mądre. Ja wrócę do tego za moment. Mamy badania, do których źródło będzie w opisie. To one są zrobione przez Mount Sinai Hospital w Nowym Jorku. To jest właściwie centrum medyczne. Wiecie, jest takie centrum medyczne w Nowym Jorku, olbrzymie, które się nazywa Mount Sinai. Ono było bardzo głośne na początku epidemii, bo tam się pojawił taki lekarz, bardzo mądry, zresztą fajny gość, który zrobił taki wielki na YouTubie um, wręcz omawiany w New York Timesie i innej prasie amerykańskiej. Zrobił taką prezentację, ponieważ on był anestezjologiem i to Mount Sinai został zawalony tymi covidowymi pacjentami w pierwszej fali, ludzie sobie nie radzili, lekarze sobie nie radzili i okazało się, że respiratory sobie nie radzą, czyli on był przyczynkiem do tego, żeby zacząć się zastanawiać, czy te respiratory należy ustawiać tak, jak przy każdym innym zapaleniu płuc, czy inaczej. Więc jest to miejsce pełne mądrych lekarzy i jakichś takich bardzo, bardzo aktywnych, to, to jest dobry zespół po prostu. Duży, dobry. I oni postanowili już w marcu, że będą badać, ilu tych serokonwertytów jest. Czyli ile, ilu, ilu ludzi, nie tyle w populacji, co wśród pacjentów po prostu. I tych, którzy mieli stwierdzonego wirusa R T P C R i tych, którzy tylko uskarżali się na objawy, które mogą być związane z, z SARS-CoV dwa. I to były pacjenci w większości przypadków, mówimy o objawach lekkich lub średnio ciężkich, czyli tam z tych wszystkich pacjentów to tylko kilka procent należało do tej grupy, która potem wylądowała na intensywnej terapii. Więc mówimy tutaj o sytuacji, gdzie siedemdziesiąt dwa tysiące czterysta jeden osób było przeskanowanych z krwi, czyli testem ELISA, dobrym. Oni sobie dopracowali swój test, żadne kasetkowe, żadne głupstwa chińskie, tylko naprawdę solidna ELISA, jeszcze nad tym popracowali, bo takie wielkie centra medyczne amerykańskie to są jednocześnie centra naukowe, więc tam ktoś usiadł i naprawdę nad tym popracował. Więc oni w tej chwili mają metodę, która jest w stu procentach, w stu procentach zdolna zidentyfikować tylko SARS-CoV dwa, a nie co innego i w dziewięćdziesięciu kilku procentach jest czuła. Czyli raczej, raczej jest sytuacja, że był wirus, ale go nie wykryto, znaczy by, są przeciwciała, tylko się ich nie wykrywa, a nie, że wykrywamy dowolnie cokolwiek. O, tak bym to ujęła. Czyli jest czułość i specyficzność, specyficzność sto procent, czułość dziewięćdziesiąt kilka. Także bardzo fajny test ELISA sobie dopracowali, doszlifowali i mają swój. I teraz siedemdziesiąt dwa tysiące czterysta osób, z czego trzydzieści tysięcy osiemdziesiąt dwa, osiemdziesiąt dwie osoby były pozytywne w tym ich teście ELISA. No i super. Czyli tym teście, którym ja już Wam tłumaczyłam, był odcinek o ELISie na samym początku, czyli mamy takie dołeczki, płyteczki z dołeczkami, na nich y, y, ustawiamy, y, opłaszczamy je białkiem spike koronawirusa i potem po prostu surowicę tych ludzi rozcieńczamy seryjnie, bo to nie, że tak się wali taką surowicę, jaka jest, no bo to, no to wszystko będzie ze wszystkim reagowało, tylko rozcieńczamy. Oni tu zaczęli to rozcieńczenie od jeden do osiemdziesięciu, potem podwójne jeden do stu sześćdziesięciu, to się robi tak zwaną serię podwójnych rozcieńczeń i szli aż do jeden do dwóch tysięcy ośmiuset osiemdziesięciu, czyli de facto z mojego doświadczenia, jak się kupuje na przykład przeciwciała do wykrywania czegoś w, w próbóweczce takiej małej plastikowej przychodzą, to żeby to używać, to trzeba to jeden do tysiąca najczęściej rozcieńczyć, czasami jeden do dziesięciu tysięcy, tak? Bo przeciwciała mają być specyficzne. Więc tutaj y, surowicę ludzką, która jest pełna wszystkiego, trzeba co najmniej te kilkadziesiąt razy rozcieńczyć. I przyjmujemy, i oni tak przyjęli, że jak jest to rozcieńczenie jeden do osiemdziesięciu lub jeden do stu sześćdziesięciu, czyli bierzemy surowicę z człowieka, odwirowujemy te krwinki, jest czysta surowica, fibrynogen już nam spadł, tak? Y, więc samo, sama surowica z krwi, tłumaczyliśmy sobie, jak to się robi, co to ta surowica jest w poprzednich odcinkach, to rozcieńczamy jakimś buforem. Y, można być solą fizjologiczną, może być bufor i po prostu y, mierzymy, y, żeby było jeden do osiemdziesięciu, potem podwójne rozcieńczenie tego i tak dalej, seryjnie i patrzymy, czy nam z tym białkiem spike reaguje, czy nie reaguje. Bo potem mamy na przykład każde ludzkie przeciwciało, pamiętacie, ma ten fragmencik F C, więc wystarczy mieć kolejne przeciwciało przeciwko temu fragmentowi F C, oznakowane czymś, albo będzie reakcja barwna, albo fluorescencyjna, albo dowolna, są specjalne maszyny, te płytki tam wjeżdżają i wyjeżdża wynik. Tak to działa. No jest oczywiście kontrola negatywna, pozytywna i tak dalej. I kontrola tych rozcieńczeń, czyli ten kolorek nam musi, jeśli to kolorek albo świecenie, no musi nam spadać, jak rozcieńczamy. To bez dwóch zdań. I teraz patrzymy, gdzie ta reakcja jeszcze jest. Czyli jakie rozcieńczenie jeszcze daje, to, bo to nam mówi, im, im mniejsze rozcię-, im bardziej rozcieńczymy tą surowicę, a reakcja jeszcze jest, tym bogatsza w te przeciwciała specyficzne przeciw spike ta surowica jest. Badano również w tym badaniu opublikowanym w Science, czy białko z wnętrza kapsydu wirusa SARS-CoV dwa, nukleoproteina tak zwana, daje reakcję immunologiczną, ona nie daje. Przeciwciał przeciwko niej nie ma, ale no nikt nie jest zdziwiony, bo to jest białko wewnątrz kapsydu wirusowego, więc de facto nasz układ odporności nie ma specjalnego z nim kontaktu. Dobra, lecimy. I teraz co im wyszło? A, dlaczego oni w ogóle robili te badania? No bo też chcieli sobie wyselekcjonować dawców tego, tej surowicy. Po prostu zrobili ogłoszenie, kto już przechorował, proszę bardzo, proszę przyjść, przebadamy, czy istotnie przechorował i wytypujemy ludzi do tych surowic. Żeby te surowice były jakoś tam skuteczne, przyjęto bez eksperymentów, bo się ich jeszcze nie da przeprowadzić, która surowica jest skuteczna. De facto. Tu będzie kilka uwag, bo już trochę też mówiliśmy o tym, że są przeciwciała przeciwko interferonom własnym w tej surowicy, więc ona nie zawsze musi być de facto dobra i to jest jedna z przyczyn, że nie działa być może. Ale y, uznano, że tam jeden do osiemdziesięciu to za mało, jeden do stu sześćdziesięciu jak rozcieńczenie tylko jest aktywne to za mało, ale już jeden do trzystu dwudziestu, jeden do dziewięciuset sześćdziesięciu, super, to tak możemy, tak możemy robić.
I yy, te surowice od tych pacjentów, którzy tak mają, możemy brać. Więc to było pierwsze doświadczenie, które oni zrobili, czyli sobie wybrali. I teraz innymi słowy, na siedemdziesiąt dwa tysiące ludzi z objawami trzydzieści tysięcy ludzi miało serokonwersję, czyli tak zwana mniejsza połowa. Tak? Y, oczywiście istnieje zarzut i oni tam tłumaczą y, się z tego zarzutu, że no tak, ale nie wszyscy mieli pozytywny P C R z tych siedemdziesięciu tysięcy, więc my tak, albo negatywny, więc my tak naprawdę nie wiemy, ilu tych ludzi realnie bezobjawowych, którzy by mieli pozytywny test P C R, na obecność koronawirusa w ogóle nie wytwarza przeciwciał. Istotnie nie wiemy, aczkolwiek były dwa mniejsze badania przeprowadzone też na populacji amerykańskiej. Jedno przez tych ludzi z Mount Sinai wcześniej już opublikowane na, na łamach Lancetu, gdzie, żeby nie skłamać, yy, dwa tysiące trzysta czterdzieści siedem yy, yy, pacjentów, którzy donieśli, że mieli pozytywny test na koronawirusa, czyli byli w stanie pokazać wynik z R T P C R-u, dziewięćdziesiąt pięć procent miało y, y, przeciwciała przeciwko białku spike. Czyli mamy te pięć procent ludzi, z poz-, znaczy tak, czyli prawdopodobnie mniej więcej pi razy drzwi, procent czy udział ludzi, którzy bezobjawowo przeszli COVID dziewiętnaście i w ogóle nie mają przeciwciał potem, ale mieli wirusa, mieli kontakt z nim taki, że on się dał w nosogardzieli wykryć. Tenże, tenże odsetek wynosi pięć procent. To jest i dużo, i mało. Właściwie nie wiadomo, dlaczego tak jest, prawda? No ale well, to jest wynik. To jest mało, jeśli wziąć pod uwagę, że to byłby procent tych, którzy dostaliby szczepionkę i nadal by chorowali, aczkolwiek lekko, dlatego że to nie byłoby wcale tak, to, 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 to by było bardzo dobrze, gdyby ich było tylko tylu. Natomiast no oczywiście tu jest to miejsce, gdzie, gdzie system, gdzie yy, skąd epidemia może znowu wybuchnąć. Bo ci ludzie będą nadal wrażliwi prawdopodobnie na chorobę, skoro nie przeszli serokonwersji. Aczkolwiek to też jeszcze nie jest pewne. I teraz tak, yy, co się okazuje zatem, że yy, większość ludzi, tu czytam Wam wyniki, jak one są, żeby Was nie okłamać. Czyli mamy te trzydzieści tysięcy ludzi, którzy przeszli serokonwersję na te siedemdziesiąt tysięcy w ich badaniu i mamy tak, te najniższe y, y, rozcieńczenia, czyli ci ludzie, którzy byli pozytywni y, ich przeciwciała wykazywały reakcję względem spike, ale tylko jeśli były rozcieńczone jeden do osiemdziesięciu, to takich ludzi było dwa procent. Tych jeden do stu sześćdziesięciu było pięć procent. A reszta naprawdę, czyli tak zwana większa większość, tak, czyli dwa procent plus pięć procent to jest siedem procent, a resztę dziewięćdziesiąt trzy procent tych ludzi miało te surowice znacznie bogatsze w przeciwciała przeciwko spike, czyli te, gdzie rozcieńczenie były jeden do trzystu dwudziestu, jeden do dziewięciuset sześćdziesięciu i czterdzieści procent praktycznie tych ludzi miało te najwyższe rozcieńczenie jeden do tysię-, jeden do dwa tysiące osiemset. To już jest na, naprawdę nieźle. I teraz drugie pytanie, jak długo się to utrzymuje? Yy, więc oni, żeby Was teraz znowu nie nakłamać, yy, sto dwadzieścia jeden z tych ludzi, ponieważ oni byli właśnie tymi dawcami osocza dla chorych. Monitorowano, i teraz żeby tutaj nie mówić yy, źle, yy, trzydzieści dni po yy, pojawieniu się yy, objawów COVID, yy, pięćdziesiąt dwa średnio dni yy, od pojawienia się objawów COVID i osiemdziesiąt dwa średnio dni od pojawienia się objawów COVID i sto czterdzieści osiem dni od pojawienia się objawów COVID. To już jest dużo, tak? sto czterdzieści osiem dni to jest cztery miesiące, yy, nawet więcej, yy, tak? To, to będzie już naprawdę yy, cztery, pięć, prawie sześć miesięcy. pięć miesięcy mamy z głowy. Więc mamy tu sytuację, w której e, tak długo się potrafią te przeciwciała utrzymywać. Przy czym głównie u tych ludzi, którzy mieli bardzo wysokie miana. Czyli właśnie u tych, którym trzeba było aż jeden do dwóch tysięcy ośmiuset razy rozcieńczyć, żeby je, i nadal ta reakcja tam była widoczna, czyli tego przeciwciała wiążącego spike było wystarczająco dużo, żeby wykryć je w tej zastosowanej przez nich elisie. Ergo, to jest, bym powiedziała, sytuacja trudna dla tych ludzi, którzy mają te niskie miana. No i mamy tego, tego Koreańczyka, co pojechał do Hiszpanii, który miał bardzo niskie miana na początku i w ogóle tylko przez dwa tygodnie te przeciwciała były wykrywalne u niego i, i pojechał i był potem drugi raz chory, aczkolwiek lekko. No i teraz tak. Trzecie pytanie, na które odpowiedziano takim też, wiecie co, dzisiaj jak się pracuje na, na kowida i, i ma się dużo pacjentów, to można do Science wpuścić papier, który jeszcze dwa lata temu do Journal Clinical Investigation by nie wszedł, albo nie wszedłby do, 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 do No do Infection and Immunity by nie wszedł. Więc <laughs> lecimy na Impact Factor ponad dwanaście, czy z, z papierami, które by miały kłopoty z, z Impact Factorem trzy dwa lata temu. Ale no właśnie mamy dużo pacjentów, mamy interesującą chorobę, która interesuje nas wszystkich i, i umiemy coś zrobić, bo mamy dużo pacjentów, jesteśmy w dużym centrum medycznym i mamy dużo sprzętu i dużo ludzi. Yy, więc yy, trzeba się zapytać, czy te przeciwciała są tak zwane neutralizujące. Ja wyjaśnię, o co chodzi. Wiecie co? Jak się pojawia drobnoustrój chorobotwórczy, no to trzeba tymi przeciwciałami, cała rola tych przeciwciał, jeśli już by były, czyli człowiek jest zaszczepiony albo wcześniej miał kontakt z drobnoustrojem, no to jest po, połapać, że tak powiem, tego wirusa i doprowadzić, żeby go te komórki żerne zeżarły, tak? Pamiętacie, opowiadaliśmy sobie, jak to się dzieje, że te przeciwciała jakby oblepiają specyficznie tego wirusa i on potem jest aktywnie zjadany przez, przez różne komórki, które, które, których rolą jest właśnie robić porządek z takimi wirusami, albo zabijać komórki zakażone. Tego nie lubimy, bo to robią limfocyty T cytotoksyczne i one wtedy robią jakieś straszne kuku i, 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 i tak się potem niszczą te płuca. Ale wcześniej no to chodziłoby o to, żeby po prostu dosyć skutecznie pozżerać tego wirusa i go tam roztrawić i zmiażdżyć, i żeby go nie było. Póki ta infekcja jest jeszcze bardzo niewielka, czyli ona się zaczyna. I teraz e, neutralizujące przeciwciała to są właśnie takie, które potrafią spowodować, że wirus nie będzie zakaźny dla komórek. Czyli wyobraźmy sobie, że ten wirus SARS-CoV dwa ma to białko spike i teraz oblepiamy je przeciwciałami i ten wirus wtedy, jak jest tymi przeciwciałami oblepiony, to on do tych nabłonków płucnych wejść nie może, bo się nie może związać z tym A C dwa, czyli ze swoim receptorem na tych komórkach. To jest bardzo ważne. To jest neutral, a, esej neutra, esej, próba neutralizacji. Jak się to robi? Słuchajcie, to jest przecudne, robi się to dzisiaj dla grypy, robi się dla, dla czyli czy, czy pacjent miał przeciwciał wystarczająco dużo w sobie, żeby z grypą zwalczyć i tak się bada skuteczność szczepień. To jest bardzo ciekawy esej i bardzo prosty. Czyli tak, mamy jakieś komórki, które są wrażliwe na tego wirusa. No to powiedzmy, że to będzie ta nerka makaka w naszym przypadku, tak, Vero? Bo wiadomo, że ten SARS-CoV dwa tam może wleźć. Już o tym mówiliśmy wiele razy. I teraz yy, umieszczamy sobie te, te komóreczki znowu w takich dołeczkach, w takiej płytce. No i one sobie tam siedzą i rosną, co mają lepszego do roboty, nie? W pożywce. I teraz są barwniki, które są w stanie zabarwić tylko żywe komórki, a martwych komórek nie. I to jest na przykład y, fiolet krystaliczny, tak działa. Pobarwić, odpłukać. Jak komórki były żywe, to się naładowały tym fioletem krystalicznym i sobie tam siedzą i trzymają go w środku.
Fiolet krystaliczny jest widocznie fioletowy, więc jak komórki są żywe, to będziemy mieli bardzo fioletowy dołeczek, a jak są nieżywe, to będziemy mieli mało fioletowy, taki prawie biały. No i oczywiście w jakiejś skali, tak, odtąd dotąd, bo może być trochę bardziej żywym, trochę mniej żywym i tak dalej. Więc możemy mieć całą skalę tych komórek pozabijanych. Teraz jak wirus przychodzi do komórki, to to summa summarum na końcu ją zabija, tak? W sensie musi wybuchnąć komórka i musi go wyrzucić, albo go wypączkowuje i też jej ubywa błony i zaczyna umierać, bo to wcale nie jest, nie jest wcale komórka zdrowa, dlatego że ma w sobie wirusa, a zwłaszcza w momencie, kiedy ten wirus już się z tych komórek chce wydostać, to jaką wspaniałą, delikatną drogą by tego nie robił, ta komórka potem i tak zdechnie. Więc w większości przypadków te komórki, które są wrażliwe na wirusa, na przykład nasza nerka makaka, komórki nerki makaka, będą y, lizować, czyli będą pękać albo y, no, zamierać w nich będzie życie. Więc jakbyśmy takie komórki zaatakowane przez wirusa pobarwili tym fioletem krystalicznym i wsadzili do maszyny, no to on powie, no te, które w ogóle nie miały wirusa, to są całkiem fioletowe, a te, które miały tego wirusa bardzo dużo, to się prawie zlizowały i zrobiły białe i tam już tego fioletu krystalicznego nie ma. I tak to działa. I teraz wyobraźmy sobie, że my najpierw tego wirusa poinkubujemy, czyli pomieszamy, pomieszamy i poczekamy z tymi przeciwciałami, co to niby mają go neutralizować, ale nie muszą, czyli z surowicą tych pacjentów. I to właśnie zrobili ludzie z Mount Sinai. Wzięli surowicę od tych pacjentów, rozcieńczyli je tak jak trzeba, tam e, od stu, żeby teraz nie, nie nakłamać Was, um, wzięli e, też od jakichś stu kilkudziesięciu tych pacjentów e, wybranych te, te surowice e, i rozcieńczali je właśnie na tej zasadzie jeden do dwa tysiące osiemset osiemdziesiąt i inkubowali z autentycznym wirusem i, i tego autentycznego wirusa w tych komórkach wkładali. No i mierzyli, czy ten wirus był w stanie te komórki zainfekować, czy nie. W porównaniu z kontrolą, gdzie wirus nie był żadnym przeciwciałem mieszany, tylko taki był, jaki był. Czyli był bardzo zabójczy, tak? No fajne, trzeba mieć laboratorium typu trzeciego, żeby się tak bawić, ale można pomierzyć różne rzeczy. I im wyszło, że te przeciwciała są neutralizujące, czyli że one są w stanie zahamować wnikanie wirusa do komórek. I teraz ja jeszcze będę o tym mówić w kolejnym odcinku o szczepionkach, więc jak to już wspomniałam, stay tuned, ale musimy zwrócić uwagę na trzy rzeczy. Co to tak naprawdę oznacza? Po pierwsze, fajnie, że są przeciwciała po przejściu tej choroby i że utrzymują się dosyć długo. Nawet jeśli nie, prze-, nie przechodziliśmy jej dość tragicznie. Oczywiście jest to dość indywidualne, aczkolwiek większość, większa większość w ogóle je ma, czyli mniej więcej dziewięćdziesiąt kilka procent w ogóle je ma i mniej więcej czterdzieści procent ma ich naprawdę bardzo dużo. Tak? Z tych dziewięćdziesięciu procent czterdzieści procent tych ludzi ma ich bardzo dużo. Yy, Tyle, żeby się utrzymywały przez pięć miesięcy. I dopiero, czyli dopiero w piątym miesiącu, po piątym miesiącu już się takich nie bardzo daje wykryć. Yy, czy to znaczy, że ci ludzie są odporni na zakażenie? Nie wiadomo. Ale to jest niezła przesłanka, dlatego że przynajmniej serokonwersja jest takim minimalnym, bazalnym warunkiem. Tam jest więcej warunków, w opowieści o szczepionkach Wam to postaram się opowiedzieć. Także bądźcie z nami następnym razem. Jeśli chodzi o drugą rzecz, bardzo miło, że to są przeciwciała neutralizujące. To jest znowu próba in vitro, to nie dotyczy żywego człowieka, no ale jak one by niby były specyficzne wobec spike, ale nie wiązały spike tam, gdzie trzeba, tylko tam gdziekolwiek, no to co nie miałoby znaczenia dla wiązania się z białkiem A C i wchodzeniem do komórek, no to no cóż, no miło, że, się, że, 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 że tam są, ale nie są specjalnie pomocne, przynajmniej w taki najprostszy sposób, jaki wyobrażamy sobie, że te przeciwciała mogą działać. Po trzecie, jednakowóż zostaje tutaj kwestia następująca, że to jeszcze nie znaczy, że, że szczepionka będzie skuteczna i to jeszcze nie znaczy, że surowica ozdrowieńców jest skuteczna. W tym samym czasie w British Medical Journal ukazało się co najmniej kilka papierów z różnych miejsc na świecie, plus to, o czym już Wam opowiadałam, czyli badanie Solidarity W H O. Nie ma dowodów, że w sytuacji poważnego poziomu zakażenia SARS-CoV dwa surowica ozdrowieńców działa. Dlaczego tak może być? Ponieważ ten wirus już jest w komórkach i żadne przeciwciała go nie złapią. Żadne. On się schował. Dopóki nie wyprodukuje białka spike, nie będzie zaraz chciał wychodzić i atakować kolejnych komórek i nie wyprodukuje mnóstwa białka spike i nie właduje go w nasze błony komórkowe, naszych własnych komórek i dlatego one staną się agresywnie atakowane przez limfocyty C, T i zabijane. Jak ich jest dużo zaatakowanych i dużo tego białka spike wystawionego do błon naszych własnych komórek, bo wirus już sobie przygotowuje te błony, żeby się nimi opłaszczyć, jak będzie wychodził, jak będzie opuszczał nasze komórki, no to po prostu im tego więcej, tym większa ta akcja, tym większe to zabójstwo tych nabłonków płucnych i tym większa szansa, że te płuca są nieodwracalnie zniszczone i że pacjent nam umrze. Jakbyśmy, nie, jakbyśmy mu bardzo tlenu nie dostarczali albo jakbyśmy bardzo się o niego nie troszczyli. Więc jak podajemy tę surowicę już w takim stadium tej infekcji, to tutaj niewiele jesteśmy w stanie zrobić, kiedy wirus jest w bardzo wielu komórkach. Bo on się przed tymi przeciwciałami schował, a te przeciwciała podane tylko mogą zwiększyć akcję układu odporności przeciwko naszym własnym nabłonkom płucnym, więc to chyba nie jest dobry pomysł. Natomiast na samym początku infekcji, Podawanie przeciwciał, czy surowicy ozdrowieńców, czy czystych przeciwciał, czy nano przeciwciał, mikro, przeciwciał wielbłądzik specjalnie wyselekcjonowanych. Będzie o tym wspaniały wykład i wywiad mój z, z panem profesorem Stępniem. Też czekajcie, będzie, będzie to zaprezentowane, jak się, jaka technologia służy temu, żeby jeszcze fajniejsze przeciwciała zrobić, niż nasz organizm potrafi przeciwko COVID. To to wszystko musi nastąpić wtedy, kiedy ten wirus się właśnie ma chcieć czepiać do tego A C E, a nie wtedy, kiedy on już jest w, w, w milionie komórek i właściwie dogorywamy. Więc być może dlatego surowice ozdrowieńców nie działają lepiej niż placebo, ponieważ one nie są do zastosowania wtedy, kiedy człowiek już, że tak powiem, dobija do, do, do drugiego brzegu Styksu, tak? Czy, czy, czy rozmawia ze świętym Piotrem lub też właśnie jest, zaraz się będzie kładł na łono Abrahama. W jakimkolwiek stosunku do, do tego, co się dzieje z człowiekiem po śmierci, byśmy nie podchodzili. Sytuacja jest mianowicie taka, że na pewne leki już może być naprawdę za późno. Myślę, surowica ozdrowieńców jest jednym z tych leków, gdzie to może być już absolutnie za późno. To jest inny moment, żeby ją podać. Prezydentowi Trumpowi ją podano właściwie w pierwszej dobie objawowej i to pewnie byłoby najsensowniej. Eee, on dostał nawet te mikroprzeciwciała, chyba eksperymentalne. Eee, tak z plotek jest. <laughs> Tyle wiadomo z plotek. Dobra, czyli mam mniej więcej jasność, co odkryto. To nie są najgorsze wieści, ale to nie są wieści, które mówią, o, to już jesteśmy po prostu w domu i wszystko wiemy. Ale to są niezłe wieści, bo to jest duża grupa pacjentów w jednym miejscu, bardzo skutecznym testem, parę rzeczy zrobiono naprawdę mądrze, aczkolwiek prostych, żeby, żeby pokazać coś więcej. Opublikowano to w Science, macie źródło, praca jest dostępna bez żadnych opłat i bez niczego, więc można w nią wejść i poczytać sobie. Dziękuję Wam dziś. Następne spotkanie w szczepionkach.